I w ten sposób zaczynamy kolejny odcinek. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Maćko. I zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka, który zaczynamy od podjazdu do marketu, bo musimy kupić sobie coś na śniadanko. Jest rano, godzina 9. No nie jest bardzo wcześnie, no ale od 9 tu dopiero market jest otworzony. Oj, na moment ściszę to. I muszę chwilę poczekać, zanim mi woda ze szyby zejdzie. Dosłownie minutka i będzie dobrze. No i cóż, w tym odcinku wyjeżdżamy z tego miasta Conil. Być może wrócimy tu na noc, ale na czas dnia przejeżdżamy do miejscowości nieopodal, żeby sprawdzić tam kilka plaż. Pogoda no niestety się zmieniła. W tym roku naprawdę nas nie rozpiesza. No i cóż, jeżeli film się spodoba, zostawcie pierdółki, napiszcie komentarz, walnijcie suba i zapraszam do oglądania. A my lecimy do sklepu. W ogóle coś, co uwielbiam w Mercadonie, to są takie mikrokoszyczki na kółkach. Nie trzeba nosić, a nie trzeba też brać tej wielkiej krowy. Tylko taki maluszek. Fajne to jest. W Polsce też w jakichś sklepach to jest, ale mniej popularne, a tu w każdej Mercadonie. Zakupy. I jeszcze w sklepie sobie bierzemy świeży soczek. Up. Wystarczy nacisnąć i tu maszyna sama mieli. I na świeżo można sobie do śniadanka ogarnąć soczek. Wróciliśmy sobie jednak tutaj zjeść jeszcze śniadanie i patrzcie na to. Tak Natalia mi wczoraj pokazała jakichś ludzi na Instagramie, że się zakopali. I ja tak rano wstaję i mówię, ty, podobny van. Widzicie? To jest jakiś nasz van, nie kojarzę ich. No ale chyba drudzy Polacy, jakich spotkaliśmy. Jeszcze nie mieliśmy okazji porozmawiać i nie wiem, czy będziemy mieli, bo mnie to tam nie kręci za bardzo takie spotkania. No ale śmieszna sytuacja, że taki randomowy moment. Wczoraj Natalia mi to pokazała, że gdzieś się zakopali, a dzisiaj stoją na parkingu obok. Hihi. A na śniadanko dzisiaj wjeżdżają takie pseudo zapiekaneczki, czyli ser żółty z pieczarkami z patelni. Można do tego jeszcze mięsko dodać, no ale nie pomyśleliśmy.
No i cóż, zajadamy, co tu więcej mówić. Jesteśmy ogarnięci i sobie przejeżdżamy na El Palmar de Vejer, coś takiego. O, nic, fajnie, że wszystko widać. No, jedziemy tam obczaić plażę, tam nie wiem, jak będzie z noclegiem. To jest tylko 6 km stąd de facto, więc pewnie na upartego by się udało plażą przejść. I cóż, obczaimy tamte plaże, zobaczymy, czy coś wychodzi, czy nie wychodzi. No i ewentualnie sobie na noc tu wrócimy, a jutro już raczej tarifa. Ale to wyjdzie w praniu, bo boimy się nieco o pogodę, gdyż ostatnio wczoraj albo 2 dni temu całą Malagę zalało. Że tam była masakra, więc wolimy zostać tutaj w takim bezpiecznym regionie. No ale jak wiadomo, nigdy nic nie wiadomo. Jedziemy! Dojechaliśmy na miejsce, trochę nam zeszło, bo jednak akurat jak odjeżdżaliśmy, to z tego nasz van, czy jakoś tak się wyłonili, jak zaczęliśmy gadać, to tam jeszcze taki Jacek podjechał i w sumie godzinę nam zeszło, a tam jak widzicie tą białą plamę, no to tam jest Konil. Więc odjechaliśmy dosłownie kawałeczek i sprawdzimy sobie tą plażyczkę, co tu wychodzi, o ile cokolwiek wychodzi. Jak będzie wychodziło, to robimy ją dokładnie, jak nie, to przejeżdżamy kawałek dalej. Drugi sygnał na tej plaży, pierwszego nie nagrywałem, bo był kapsel i taki śledź do namiotu, czy tam do parawanu. W sumie pierwszy raz znaleźliśmy to w Hiszpanii. Wcześniej nie, i hyc do woreczka. No cóż, szału nie ma, ale może trzeba swoje wychodzić. Byle jakaś monetka wpadła i będę zadowolony. Trzeci sygnał, kapselek. No cóż, szału tu nie ma. Jeszcze trochę pochodzimy i będziemy przejeżdżać kawałek dalej. Mój plan był genialny, ale wykonanie wyszło jak zwykle. Raz nie ma parkingów, a dwa tu sami surferzy. Tam nie nagram wam teraz, no bo jadę, ale we wodzie to aż czarno od nich. Ha. Jestem ciekawy, czy złapiemy... O Jezus, tu co chwilę takie wysepki ostre. Czy złapiemy jakiekolwiek rozsądne miejsca, ale wydaje się ciężko. Chyba mam wybombione na te małe miasteczka i jedziemy już prosto pod Tarifę, bo właśnie przejechałem tak traumatyczną drogą, Że ja nie chcę powtórki. Już myślałem, że jest koniec. No taka... To nie było błoto, to była taka glina, że mi cytryna bokiem leciała normalnie w niektórych momentach. Więc chyba uciekamy na tarifę i darujemy sobie te małe mieścinki. Nie mamy 4x4, nie mamy trapów do najazdów, nie ma co ryzykować. A jeszcze nie daj Boże, niech tu deszcz popada, to można zacząć śpiewać anielski orszak. Nie, jedziemy na asfalt i do tarify. Jedziemy sobie do tej tarify i ja mam jakieś niesamowite dziury w głowie. Ja nie pamiętam, żeby ta droga była w tak złej kondycji. Chyba że przez rok trochę się pozmieniało. Ale te wiatraki chyba kojarzę. Możliwe, że nagrywałem to też w tamtym roku. Zostało nam 40 km, więc idzie to jak krew z nosa, ale idzie. Brum, brum. Dojechaliśmy na ten sam parking co w tamtym roku i idziemy obczaić, może tu jakieś lepsze miejsce znajdziemy sobie. Bo w tamtym roku tutaj staliśmy w tej linii, ale teraz jest pełno. Taka mega masówka, ale blisko Lidla, blisko miasta, nie ma co wymyślać na siłę. Piękna fryzura jak zawsze. Będę robić eksperyment. Mam kwasek. Wiem, że to nie jest taki kwasek cytrynowy w proszku i nie wiem, czy on zadziała tak samo jak taki w proszku, ale nie mogłem dostać w Lidlu takiego w proszku. I wrzucę kilka monet i zobaczymy wtedy, co się wydarzy. Bo słyszałem, że kwasek cytrynowy też może sobie z niektórymi rodzajami zabrudzeń poradzić, więc się okaże. Aktualnie no sobie stoimy w tej tarifie, najpierw musimy zjeść, no i później może wyjdę z detektorem poszukać. Jeszcze muszę przeczytać, czy tu na pewno nie ma żadnych stref archeologicznych i tak dalej, i tak dalej. Więc my sobie chwilę odpoczywamy, bo już jest 15:18, a wyjechaliśmy przed 12, tylko że tam trochę przygód po drodze mieliśmy jak zawsze, bo u nas nigdy nie idzie łatwo. No ale cóż, jesteśmy, jesteśmy. Kolejny dzień nastał, tak jakoś wczoraj się dzień urwał, my tam siedzieliśmy sobie ze znajomymi, gadaliśmy do późnego wieczora, a teraz jedziemy od razu rano serwis sobie zrobić, bo wody nam potrzeba i potrzeba nam zlać się ze wszystkiego, a serwis jest 2,5 km stąd, więc sobie powolutku jedziemy.
Serwis kosztuje nas 3 euro. Można się elegancko podpiąć płyt do wody i sobie zaraz zalejemy, zlejemy szarą, toaletę opróżnimy i będzie elegancko. Serwis zrobiliśmy, busa tam zostawiliśmy i teraz uciekamy do Mercadony. Tylko tu akurat jest tak nieciekawa okolica, że na pięcie szybko to zrobimy i uciekamy, bo paskudnie tu jest. Nie lubię takich miejscówek, a Mercadona jest jakieś 400 metrów tam. Tylko ta cała strefa wygląda jak pobojowisko. Ja podziwiam ludzi, którzy tu na noc zostają. Wyszliśmy obczaić sytuację, bo pranie chcieliśmy zrobić, ale widzimy, że pralnie są dzisiaj oblegane. No pogoda dzisiaj nam nie rozpiesza nas, a my idziemy się przejść na miasto. Dokładniej pierwsze miejsce, w jakie idziemy, to komisariat policji. Ale o tym powiem dokładniej, jak stamtąd wyjdziemy. Dobra, wyszliśmy z komisariatu policji, a sprawa, jaką byliśmy załatwić, to pytanie się o wykrywacz metali. Wiem, że nieco późno, bo trochę już chodziliśmy, chociaż no gdzieś tam ja miałem informację, że chodzić możemy po plażach publicznych, tylko wczoraj jedna osoba powiedziała mi, że trzeba mieć zezwolenie. No i właśnie wyszliśmy sobie z komisariatu policji, gdzie pytaliśmy się po prostu policjanta, jak to prawo tu wygląda i czy można. Policjant nie mówił po hiszpańsku, po angielsku, mówił tylko po hiszpańsku, a ja nie mówię po hiszpańsku. Ale mamy coś takiego wspaniałego jak tłumacz Google i pan policjant powiedział no problema, że nie ma problemu, że rzeczy współczesne na plażach publicznych można sobie chodzić i szukać. Więc info z pierwszej ręki, że nie ma problemu tu w Hiszpanii. Bo naprawdę już byłem głupi, czy nie zrobiłem czegoś na pograniczu prawa, ale wyszło na to, że nie i robiliśmy wszystko zgodnie z prawem, więc wspaniale. A teraz idziemy sobie gdzieś tam na promenadę popatrzeć, może uda nam się tam gdzieś dojść. Ale fajnie to wygląda. Ui. Ale pogody nie ma, niestety. Tutaj w Tarifie jest taki styl, nie wiem, typowo grecki, marokański. Tu taka dziwna mieszanka jest tych styli. Ja pokazywałem nieco to miasto rok temu. Możecie zobaczyć na playliście, która jest u mnie na kanale z Hiszpanii. I Jak to się mówi, że tu właśnie mieszają się style, jest ala taki grecki, hiszpański i typowo z Maroko, z tymi mozaikami, z błękitnym tym. No dosyć oryginalne to jest miasto, no ale to jest, bodajże o tym mówią, ojczyzna surfingu, surferów, coś takiego, przez to, że tutaj jest najwęższy punkt, no i fale tu sprzyjają po prostu. Jest przesmyk między oceanem a morzem, więc zaraz wam pokażę. Chociaż słyszeliśmy, że usunęli znak, który był, a o którym nie miałem pojęcia w tamtym roku. O tych znakach mówiłem, że tutaj jest znak, że to jest morze, a tu wystarczy przejść i ocean. Więc takie fajne. Ale kolor wody tutaj, nawet jak nie ma słońca, to jest taki, że aż się chce tu stać i patrzeć w wielki błękit, jak to góral śpiewał. A my sobie powoli wracamy. Wracamy sobie i przechodzimy koło tego wesołego ogródka, co pokazywałem wam w tamtym roku. Nic się tu praktycznie nie zmieniło. A nie, zmieniło się.
Zmieniło się.
Tu gdzieś była doniczka kujon. Tu nie chcę na tym stawać, bo to jest bardzo ładne, ale tam jakieś mróweczki, coś. Tutaj wesołe donice. Wszystko pod kamerami. Ale taki jakiś... Wydaje... O, jest kujon. Tylko chyba się zmienił. Tu jest kujonek. Ale fajne.
Fajne są żółwiki.
I biedroneczki z kamyków. Fajna sprawa. Buen dia, nowy rok, stary ja. Idziemy sobie opałaszować z tradycją hiszpańską churrosa. A wczoraj już nic nie nagrywałem, bo widzicie, co się dzieje, jaka jest pogoda. My tylko byliśmy wczoraj w sumie na tym komisariacie policji i uciekaliśmy do środka, bo ciężko było z tą pogodą. O, tu widzę, że <clears throat> pralnie są zajęte, a chcieliśmy też pranie zrobić. No ale trudno, lecimy na churrosy. Na nowy rok trzeba sobie dobrze zrobić, więc cały talerz churrosów. I jeszcze mamy filiżankę czekolady, w której będziemy sobie je tągać, no i kawka. Tak to można zaczynać. To miejsce, w którym byliśmy, to La Palmera i za całość zapłaciliśmy 8,20 tylko, więc groszowe sprawa, a było bardzo dobre. Po 3 dniach pobytu tutaj zmusiliśmy się w końcu, żeby iść na tą plażę, bo pogoda lepsza się nie zapowiada. Wieje tak, że głowę chce urwać, no ale cóż, lecimy sprawdzić. Jeżeli nic nie będzie wychodzić, no to jest ostatni dzień nasz tutaj i jutro już sobie gdzieś tam dalej będziemy jechać, bo tu w tej cieśninie, no to masakra jest z wiatrem. Chociaż Nie da się powiedzieć, że jest bardzo źle, bo jest ciepło. Może wieje tak, że głowę chcę urwać, ale jest stosunkowo ciepło, więc my lecimy na plażę i zobaczymy. Detektor tym razem sobie rozłożyłem, bo mamy kawałek przez miasto, żeby z nim tak nie paradować. No i cóż, złożę go na miejscu. O Jezu, pani tu hamulce chyba nie domagają, a my idziemy. Jesteśmy już na plaży. Już tak chodzimy z 10-15 minut. Wiatr jest niemiłosierny. Tam jest to stare centrum Tarify, a my idziemy w przeciwną stronę, ale na razie to jest pustynia tutaj po prostu. Żadnego jednego pojedynczego sygnału nawet nie ma. No ale sprawdzić warto, a nuż widelec coś wyjdzie. Tu trochę koło wody pochodzimy, coś się pokręcimy. Ale no do tej pory nawet kapselka. Zrywki nic nie ma. Się śmieję, że wieje do wody i to wszystko od razu do wody wywiewa. <laughs> Ale kolor wody jest piękny, nawet jak nie ma słońca, tak jak w tym momencie. No ale się przejdziemy brzegiem. I może uda nam się dojść do parkingu, na którym mieliśmy stać na Sylwestra, ale zrezygnowaliśmy. Byliśmy na tej plaży około godziny, ale wracamy na tarczy. Tak wieje, że się ustać nie da momentami. Są porywy, nie wiem, chyba gdzieś do 60 na godzinę. I teraz idziemy sobie coś tam obczaić na mieście. Może do jakiegoś sklepu wejść i będziemy spadać do cytryny. No jakoś cały czas narzekam na tą pogodę, ale w porównaniu do zeszłego roku to jest niewesoło po prostu. Więc sobie musimy jakoś inaczej ten czas spożytkować. Jedyny plus jest taki, że czasami się słońce przebije, więc gdzieś tam mamy cały czas w miarę ładowanie. Nastał wieczór, a więc będę kończyć ten odcinek, w którym niezbyt wiele się wydarzyło, no ale cóż, pogoda nas zablokowała totalnie na tej tarifie w tym miejscu. Ale już jutro ruszamy w kolejne miejsce i mam nadzieję, że wszystko się zmieni. Teraz też zmieniamy, że tak powiem, zbiornik wodny, wokół którego będziemy jeździć, no bo przejeżdżamy na stronę morską, a nie oceaniczną, więc wszystko może wyglądać zupełnie inaczej. Jeżeli ten odcinek się spodobał, zostawcie pierdółki, dajcie suba, udostępnijcie ten odcinek, żeby gdzieś tam nowe osoby się dowiadywały o tym kanale. No i cóż, dzięki, cześć i na razie. Do następnego.